Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem Forza. I pokażę Wam, jak szybko zdobywać punkty umiejętności oraz y, jak możecie je wykorzystać, żeby zdobyć za to hajs. Bo na pewno dużo z Was potrzebuje hajsu, bo albo zaczyna dopiero grę, albo coś. Jest pełno filmików w internecie w związku z tym, więc yy, to będzie kolejny taki filmik. No i za chwilę Wam to pokażę. Pierwszą czynnością to jest tak. Mm. Dobra. Wchodzicie w Creative Hub, potem w Laboratorium Zawodów, schematy zawodów i tutaj macie opcję szukania. Ja natomiast pokażę Wam jedynie kod. Ten kod wpisujecie w opcję szukania, czyli w tą opcję i tutaj znajdujecie pod kodem udostępnienia ten kod, który się tutaj wyświetla. I to są dziesięć skill pointsy w trzydzieści sekund. Odpalacie to sobie na solo. Auto dowolne. Nie ma nie jest powiedziane, że musicie mieć jakieś z umiejętnościami auto, pierdoły, ale no jeżeli będziecie mieli na przykład ze swoim elementem z premią do umiejętności, no to będziecie dużo więcej tych punktów zdobywać. Możecie wziąć każdy inny samochód. Ja używam akurat Cessna. No, dobra, no i przechodzimy teraz do wyścigu. E, najlepiej sobie ustawić automatyczne prowadzenie i, i tyle. Wszystko inne może być włączone. Poziom trudności, wszystko jest bez różnicy. E, dlaczego mówię o automatycznym prowadzeniu? Ponieważ nie robicie jednego wyścigu i potem kontynuuj i wchodzicie do menu głównego, co zajmuje milion czasu, tylko uruchamiacie ponownie. I te skill pointsy się nabijają. Tu nie chodzi o hajs, tak? Tylko o skill points. Yy, więc zaraz Wam tu pokażę, jak to wygląda. Yy, poziom trudności. No i tutaj musicie mieć automatyczne prowadzenie. No i automatyczną najlepiej skrzynię biegów. Yy, no i to tyle. No i rozpoczynacie zawody. Trzymacie tylko gaz, nic więcej nie trzymacie. Po prostu tylko gaz na padzie, czy tam W na klawiaturze. No i autko jedzie samo.
Nie patrzcie tutaj za bardzo na ten mnożnik, bo on przy takiej ilości rzeczy, w którą uderza, on nie nadąża. Więc yy, widzicie, że on zresztą leci po pół, a nie po jeden, nie? Yy, to najczęściej maksymalnie do trzech dobija. No i taki przejazd, około trzydziestu dziewięciu tysięcy punktów dostajecie teoretycznie, ale one się tam faktycznie nabijają. Miałem siedemset osiemdziesiąt siedem punktów. No i tutaj, żeby nie wychodzić do menu głównego, i nie sprawdzajcie, czy to działa, bo zróbcie sobie dwa trzy razy i dopiero sprawdźcie, bo szkoda ładowania. I teraz klikacie X, uruchom ponownie, czy chcesz uruchomić, tak. I startujecie od nowa ten wyścig, bez wychodzenia do menu głównego, ponieważ nie ma to sensu, a punkty skill pointsy się nadliczają. No i znowu jedziecie. Już teraz nie musicie żadnych ustawień zmieniać. Wszystko działa jak należy. Same premiowe rzeczy, kosze, bramki i inne pierdoły. No i tutaj około trzydziestu dwóch sekund się dojeżdża, tak. Wszystko jak najbardziej super. No i zaraz Wam pokażę, co dalej. No i dobra. No i załóżmy, że tam przejechaliście ileś razy i chcecie zobaczyć, czy ile macie punktów. No i klikacie po prostu do kontynuuj i czekamy, aż się załaduje. No załaduje się to kiedyś, czy nie? Chyba nie. Tak właśnie dobrze działa ta gra na konsoli. No i dobra, jesteśmy nareszcie.
Ogólnie za każdy tam ten dostajecie jakieś tam punkty, P D, oczywiście wszystko. No i sprawdźmy. Nie. Biegłość. Miałem siedemset osiemdziesiąt siedem, teraz mam osiemset siedem, czyli dwadzieścia punktów zdobyłem. No i teraz, co trzeba zrobić, żeby zdobyć hajs? Yy, no to, żeby zdobyć hajs, musicie tepnąć się do miasteczka festiwalowego. Poczekać, aż wam się załaduje. Yy, pamiętacie na pewno sposób z Willisem, yy, który był, ale niestety on już nie działa, dawno, dawno temu działał. Został zablokowany. Teraz jest inny sposób, nieco droższy, kogoś cztery razy droższy. No i wchodzicie w kolekcję aut. Następnie przechodzicie do zakładki Porsche i za tutaj mamy dwa tysiące piętnaście Cayman G T S. I klikacie kup i możecie tak go kupić, nie wiem, ile razy chcecie, ile macie si-, siana. Na początek wiadomo, wkład własny jakiś jest potrzebny. No i zakładając, że już tam kupiliście ile chcieliście, wchodzicie w moje samochody, wybieracie to Porsche. Jeżeli jakieś mieliście, to będzie, mm, nie będzie oznaczone jako nowe. Tutaj macie jako nowe, więc bierzecie to nowe. To nowe od tego, które już przeglądaliście przy większej liczbie takie aut się różni tym, że jest pokazane całe, jakbyście dopiero je odbierali. Yy, kamerka tak ładnie skacze. No i wchodzicie w ulepszenie i tuning oraz w biegłość. No i w biegłości wbijacie trzy na dole, za trzy jedno wyżej, to macie sześć punktów, dziewięć punktów za jeden wheelspin i pięć punktów, czyli łącznie czternaście za jeden super wheelspin. Róbcie to w menu głównym, nie wybierając samochód w jeździe w terenie, tylko w menu normalnie tutaj, y, Forzy festiwalu, ponieważ inaczej będzie Wam za każdym razem od razu odpalać losowanie. A tak to się losowanka zbierają. No i bierzecie następne auto z listy, które kupiliście. Wiadomo, jest wszystko czasochłonne, ale czas to pieniądz. Więc następne auto, cyk.
Cofacie. Przechodzi ulepszenia i tuning. Biegłość. Znowu wydajecie czternaście punktów. I do następnego auta. No i tak robicie ile razy chcecie, ile macie funduszy. Ja powiem szczerze, z pięciu milionów czy tam z czterech zrobiłem jedenaście, kupując piętnaście samochodów, z czego większość dałem, które już posiadałem poniżej pięćdziesięciu tysięcy, jako prezenty dla innych graczy, którzy dopiero albo zaczynają grę, albo już są w grze. No i następny cyk, Porsche, bierzecie i wbijacie punkty. Jest jeszcze druga opcja do zdobycia pieniędzy w Forzie. Można, zaraz Wam pokażę parę aut, które mają te mystery cary, czyli ukryte w sobie z punktów w prawym górnym rogu takie paczuszki, z których dostaniecie inne auto. Tylko że to już jest troszkę bardziej kosztowne, ale można dużo zarobić. <coughs> Czyli na przykład pokażę Wam to na przykładzie. Najtańsze to chyba był Dodge, z tego co pamiętam. Klikacie sobie Dodge'a. Musi być to ten Charger R T sześćdziesiąt dziewięć. Wsiadacie sobie do niego. On kosztuje około stu do dwustu tysięcy. Później przechodzicie do biegłości. I tutaj w prawym górnym rogu macie, tutaj niestety trzeba trochę więcej punktów wydać, ale macie i wheelspina i za pięćdziesiąt punktów auto. Czyli wydajcie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery punkty. To jest już sporo, ale za sześćdziesiąt cztery punkty dostajecie autko, również Dodge'a, i dostajecie Daytonę. Aż sobie ją na chwilę wezmę, zobaczymy, czy ona ma coś ciekawego do zaoferowania, bo tego nigdy nie sprawdzałem.
No, ona ma tylko jednego wheelspina i pięć tysięcy P D. <clears throat> No, podwójne losowanie, no dobra, ale to tak średnio by się opłacało. No ale chodzi mi o bardziej sprzedaż tych aut. Muszę sobie zmienić na jakiekolwiek inne, żeby móc tam to wystawić. I tak. Bierzecie, odblokowujecie za te sześćdziesiąt dziewięć punktów sobie takiego Dodge'a i wystawiacie go po prostu na aukcję. I w ten oto sposób z dwustu tysięcy, czy tam stu dokładnie, wystawiacie sobie taki samochód na aukcję za milion. No i jesteście jakieś siedemset tysięcy do przodu. Ale dużo punktów i bardziej opłacalną opcją jest jednak, e, wybijanie na tym Porsche. A potem te Porsche możecie albo wysłać innym ludziom, dostać za to łapki, albo możecie go po prostu sprzedać. Nie sprzedają się zbyt dobrze, mm, po trzynaście tysięcy, więc wątpię, żeby ktokolwiek go w ogóle kupił, więc lepiej go po prostu wysłać. No i tutaj macie teraz wheelspin. Tak, losowanka, super losowanka, no i odbieracie i na tym zyskujecie cały hajs. I to jest w sumie cała ta metoda. No, wpada raz trzydzieści tysięcy, raz pięćdziesiąt, raz sto dwadzieścia, raz trzysta. Dużo aut różnych. Jeżeli chcecie zdobywać nowe autka, to jest to najlepszy sposób. O, na przykład sprzedaj za dwa miliony i wtedy jesteście dwa miliony do przodu. Więc naprawdę spoko. No i nie na każdym aucie wiadomo zarobicie, ale te autka się zwracają z tych super losowań, więc naprawdę polecam właśnie tę opcję z Porszeczkami. No i tych losowanek wiadomo, im więcej aut kupicie, więcej punktów zdobędziecie, tym więcej hajsu będzie dla Was. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jeżeli zostawicie suba, lajka, by byłoby super, bo to zwiększy mój zasięg i możliwe, że oglądalność. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Na razie.